Cześć! Dziś mam dla Was krótką prezentację damskich spodni Ozone Agness 2 Lady. Są to jednowarstwowe spodnie wykonane z jeans z kewlarem. Posiadają ochraniacze kolan drugiego poziomu.
Into the light. Every time I try to breathe,
Elastyczne wstawki zapewniają swobodę ruchów.
for I've loved and I have died.
Mają również kieszenie na ochraniacze bioder, ale trzeba je sobie dokupić.
So I
A tak spodnie prezentują się na modelce.
know that was never gone, just had regrets. Oh no, oh no. So I'll go back, go back. Oh, Luna, guide me to forget the time I lost.